Prépare.
Gotowi?
Un, deux, trois, quatre.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No, prépare.
O nie, nie gotowi. Raz, dwa, trzy, cztery.
Un, deux, trois, quatre.
Do. Ça c'est do?
To jest do.
Est-ce qu'il y a différence entre boule de manioc et de maïs?
Czy jest różnica między porcją manioku i porcją kukurydzy?
Il y a différence?
Jest różnica?
C'est la même chose.
Tu jest tak samo.
Si, si et do, c'est différent.
Si i do różnią się. To różne dźwięki.
Différents sons. Ok. Trois. W dwa tysiące trzynastym roku nastąpił zamach stanu w Bangi, w stolicy Republiki Środkowoafrykańskiej, i rebelianci wkroczyli do stolicy i powoli zajmowali cały kraj. W naszym klasztorze, w którym jesteśmy, mieliśmy około jedenastu tysięcy uchodźców. Oni tutaj byli u nas kilka miesięcy i nawet te dzieci, które są w naszej szkole, pamiętają to miejsce, kiedy przyszli do nas jako uchodźcy. Kiedy było bardzo niebezpiecznie, kiedy rebelianci wkroczyli do miasta, zaczęli strzelać, wszyscy zaczęli uciekać. Gdzie uciekasz wtedy? Uciekasz do miejsca, gdzie jest bezpiecznie i każdy wie, że, że misja jest takim miejscem, gdzie możesz przyjść. Trzeba powiedzieć, że dzieci rzeczywiście przez cały tydzień są bardzo zajęte. One wstają o szóstej rano, do południa chodzą do szkół publicznych, popołudniami, zaczynając od godziny czternastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści są z nami. No i myślę, że to dziecko, które przychodzi, nieraz jest zmęczone.
J'ai planté ici les graines de, les graines de tomates.
Posadziłam tutaj ziarna pomidorów. I posadziłam tu szpinak.
J'ai planté ici l'épinard.
Les enfants sont trois et moi, c'est quatre maintenant.
Dzieci jest troje, a ja jestem czwarta.
Nous sommes dans la maison.
Razem mieszkamy w domu.
On dort ensemble avec les enfants.
Śpimy razem w jednym łóżku. Dzieci powiedziały: nie, śpimy z mamą, boimy się.
Les enfants ont dit que non. Maman, je, on dort avec vous. Nous avons peur. <laughs> Donc, <laughs> tout le monde sur mon lit.
Wszyscy więc są w moim łóżku.
<laughs>
Chisala.
Obserwuję te dzieci od ponad roku i widzę, że one są codziennie. Ja mówię, nie, nie chcecie zostać w domu trochę odpocząć? Nie chcecie zrobić sobie jakiejś wakacji? One mówią, nie bracie, my chcemy przychodzić do waszej szkoły. Szkoła muzyczna, tak, to nas interesuje. Bo tutaj w tej szkole muzycznej te dzieci czegoś się uczą, te zajęcia są zróżnicowane, to dziecko nie siedzi w klasie, jak w szkołach publicznych półtorej godziny, przerwa piętnaście minut i kolejne półtorej godziny to dziecko siedzi na miejscu, na tyłku. U nas dzieci mają różnego rodzaju zajęcia. Bawimy się, śpiewamy, uczymy nuty, tańczymy. I teraz, kiedy mieliśmy wakacje, dzieci powiedziały tak, po co robicie te wakacje? Nas te wakacje nie interesują, my chcemy przychodzić do szkoły.
Eh bien, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonjour et bienvenue sur les ondes de la radio Diocésaine Siriri.
Szanowni Państwo, witajcie na falach diecezjalnego Radia Siriri. Dyrekcja Szkoły Muzycznej znajdującej się w klasztorze Świętego Wawrzyńca informuje, że w niedzielę odbędzie się wielki koncert w wielkiej sali klasztoru w Bouar.
Vous pouvez inviter les parents, vos frères, vos sœurs, vos collègues.
Możecie zaprosić waszych rodziców, waszych braci, siostry, kolegów.
Il faut préparer
Trzeba przygotować piosenkę Centrafrica.
Centrafrica. Son premier couplet.
Przybądźcie licznie, by podziwiać talent waszych dzieci.
Alamani.
Zrozumieliście?
Alpika Maboko.
To klaszczemy.
Un, deux, trois, quatre.
Ici, c'est les formes des chansons Centrafrica, Centrafrica.
Tutaj mamy układ piosenki Centrafrica.
Ok? Donc, au début, commence.
Na początku jest Bella, która zaczyna.
Hein? Bella commence quand Bella va finir, il y a la percussion.
Bella zaczyna. Kiedy Bella skończy, wchodzi perkusja.
Hein? Jak na razie nauczyciele przyjeżdżają z Europy, przyjeżdżają z Polski. Są to moi przyjaciele, moi muzycy, którzy ze mną wcześniej współpracowali i oni tutaj dają swoje serce. Kształtujemy również osoby z Republiki Środkowoafrykańskiej.
Bellamy dit que moi, maman, parti quelque part et puis je viens avec des choses pour te donner parce que c'est toi qui m'as gardé.
Bellarmin powiedziała mi, ja, mamo, gdzieś wyjadę, a potem wrócę z prezentami dla ciebie, bo to ty mnie wychowałaś.
Et je dois dire que maman, je conduis le véhicule, je viens avec des habits.
Powiedziała, mamo, przyjadę tutaj samochodem, przywiozę ubrania.
Je dis, tu voulais devenir chauffeur ou quoi?
Spytałam ją, czy ty chcesz zostać szoferem, czy co?
<laughs> Quel véhicule? De moi-même, maman.
Jakim samochodem?
Je dois acheter le véhicule.
Moim własnym. Kupię samochód.
Elle a dit, il a dit comme ça.
Tak mi powiedziała.
Je dis si il ne faut pas que tu la même chose que tu fais double de moi.
Powiedziałam jej: Belarmin, nie rób tak jak ja, rób dwa razy więcej, rób to, co najlepsze.
Tu fais ce qui est meilleur.
Jak idziesz do szkoły, myśl tylko o nauce i proś Boga, by ci pomógł w robieniu postępów w szkole i żeby ci pomógł zostać w życiu kimś.
Et puis tu demandes à Dieu de t'aider à l'école et d'avancer, devenir quelqu'un dans la vie.
Szkoła muzyczna jest szkołą też terapeutyczną. Mamy takie przypadki dzieci, które doświadczyły różnego rodzaju trudnych sytuacji podczas wojny. Na przykład mama została zabita, rodzeństwo zginęło, tata wyjechał. Te dzieci nieraz nie mają tych najbliższych. One przychodzą tutaj, bo się czują bezpieczne. Więc trzeba powiedzieć, że szkoła muzyczna jest lekarstwem na blizny.
Je vais devenir bon du Je vais devenir une maîtresse.
Zostanę świetnym perkusistą. Zostanę nauczycielką muzyki.
Je veux être.
Będę gitarzystą, będę grał na flecie, będę grała na fortepianie, zostanę dyrygentką chóru.
Je vais jouer. Je vais jouer au piano, devenir un chef de chorale.